Hej ekipa, witam was w Staniu, witam was ponownie w Manor Lords. Nie wiem, czy to będzie wprawdzie już ostatnie spotkanie, pewnie się dzisiaj przekonamy, czy to jest już koniec naszej przygody z Manor Lords w wersji demo. Przyznaję, maraton był zacny, wiele się dowiedzieliśmy, wiele odkryliśmy, różne rzeczy tutaj sprawdziliśmy i tylko sobie smaka narobiliśmy tak naprawdę na ten tytuł, bo słuchajcie, ja po tym maratonie z jednej strony jestem trochę zmęczony już całą tą serią, bo cały czas bez przerwy, bez save'ów, natomiast z drugiej strony no naprawdę to pięknie, pięknie nasza osada wygląda, zacnie, no po prostu to jest pięknie prezentująca się gra. O, i wycięli mi to drzewo, no serio, ach, najgorzej, najgorzej. Natomiast jeżeli chodzi o dalszą przyszłość, to jestem pewny, że to będzie świetlista, świetlista droga, tak jak tutaj ta droga u nas przez sam środek osady będzie się prezentować. Dobra, chcemy dzisiaj postawić najważniejszą strukturę, czyli nasz dworek, bo trzeba do tego nam 10 logów, a my mamy logów 27. Troszkę się przygotowałem, więc teraz pytanie. Ja chciałbym to postawić w tym miejscu, ale mi tu nie pozwalają. A to dlaczego mi tutaj tego nie pozwalają? Przy drodze mam to postawić? Nie, też nie. To co, może najpierw mur muszę postawić. To byłoby ciekawe. Albo poczekajcie. To jest wejście. For present, feature locked in demo. O nie, no to jak mamy zrobić tego questa? To ja się nie zgadzam, to jest zablokowane. Ja się tu nastawiłem na to, że ja to zbuduję. To nie. To jeżeli tak, to jestem zawiedziony. No bo jedna rzecz, mogło być, że postaw tą strukturę, skończysz demo. No chociaż tyle, taki mały smaczek, tak na zakończenie nasz dworek. Nie. No czuję się teraz, przyznaję, trochę rozczarowany. Mogło być to, że w momencie, kiedy postawimy tą konstrukcję, wyskakuje komunikat, że właśnie skończyłeś demo, świetna robota. Dlaczego tego tak nie zrobiono? Dlaczego, mój drogi autorze, dlaczego Slavic Magic nam nie zostawiłeś takiego easter egga, ostatni smaczek na zakończenie? Niestety nie. No trudno, dobrze, co się stało, to się nie stanie, nie można, ale w takim razie ja zrobię sobie coś innego. Ja chcę sobie zbudować, też nie mogę, tak od podatków też nie mogę. To może chociaż zrobimy produkcję piwa. Tak na zakończenie, na zalanie smutków, że musimy opuścić już ten tytuł. No słuchajcie, no to zróbmy w takim razie. Tylko tak, zrobimy to troszkę tak inaczej. Tutaj będzie produkcja w tym miejscu, więc z tego względu, że stąd magazynujemy i więc tutaj będziemy przetwarzać. Proszę, postawcie tu. Tak, brać się do roboty i brewery postawimy właśnie gdzie?
I to jest dobre pytanie, gdzie ja mogę to postawić, żeby było blisko tutaj do naszego ale, a z drugiej strony ale jest tu przechowane, więc wiecie co, ja to postawię tu. To się tutaj zacznie będzie prezentować, tylko widzę, że nam nie pozwalają. Pytanie, czy wy pozwolicie nam to postawić? Nie bardzo. Nie bardzo to chcą, czy nam pozwolić postawić. Może dlatego, że jest zbyt stromo. Tak, tam jest zbyt stromo, dlatego nam tego nie pozwalają. Ale z drugiej strony nie chcę z tym nie wiadomo gdzie gnać. No i właśnie to się robi. Robi się ciasno. Postawiłem tawernę w takim miejscu, że tutaj nic więcej nie wcisnę. No choćbym nie wiem jak chciał, to nie ma takiej opcji. No tutaj wszędzie jest zablokowane. Tu jest zablokowane, tu jest zablokowane, tu jest zablokowane, tu jest zablokowane. Ale tu jest miejsce. Tylko to jest kawał drogi. To nie, słuchajcie, to jeżeli tak, to my likwidujemy, my sobie zrobimy tu ścieżkę. Wow, a co takie tak ścieżki tak się tutaj generują? A, bo to są pola, no tak. To my sobie zrobimy ścieżkę tak. Tu nakręcimy. Tu tędy zrobimy tą ścieżkę. I tu tak może coś puścimy. Proszę bardzo. I tutaj tak, postawimy. Przetwórstwo postawimy tu. Aha, bo to też się nie bardzo mieści teraz. Najgorzej. Najgorzej. A, to bym postawił tu. A to postawię tu. Tak, może być? Może być. No i mówię, troszkę część przemysłowa tutaj wpadła. No ale tak to bywa, że niestety kościół w okolicach browaru będzie. Tak to wyszło, tak się zmieściło, ale to są takie informacje dla nas na przyszłość, żeby wiedzieć, jak to wszystko stawiać. To też to demo jest dla nas bardzo przydatne w tym właśnie momencie. Nasz browar właśnie powstaje. Ostatnia konstrukcja tej serii, no może jeszcze nie ostatnia, bo mam jeszcze pewien pomysł na to, co mógłbym tu zrobić. Natomiast patrzcie, ile ludzi się rzuciło. No oczywiście, jak się browar buduje, to od razu jest zainteresowanie. Wprawdzie jestem ciekaw, czy większe zainteresowanie byłoby, gdybyśmy budowali teraz tawernę. No, obstawiam, że też byłoby sporo ludzi chętnych. Natomiast no, browar bardzo istotna rzecz. Trzeba dbać o reputację naszej osady. Trzeba dbać o to wszystko, żeby tutaj wszyscy byli zadowoleni. Dobra, oni niech sobie tutaj w międzyczasie budują. Natomiast ja jeszcze wam pokażę jedną kwestię. Mianowicie handel. To mnie zaciekawiło ogromnie. Słuchajcie, żeby zrobić jeden żelazny młotek, musimy wykopać żelazo. Żelazo przetopić na, znaczy rudę żelaza przetopić na sztabki żelaza. Sztabki żelaza później przekuć, zużywając sztabkę i opał. I podczas sprzedaży A podczas zakupu mamy 6. Podczas sprzedaży kosztuje to 2. Więc powiem wam szczerze, słaby przelicznik. Natomiast zwróćcie uwagę, że na przykład, żeby zrobić skórę ze zwierząt, w tym momencie my to sprzedajemy export only, czyli mamy skórę, którą później w tanery przeczyścimy. Tutaj możemy nawet do 3 pracowników dać. I później taką skórę po oczyszczeniu mamy tutaj na handel za, słuchajcie, 6 monet. Nie wiem, jak to ekonomicznie się pasuje, mi w ogóle to nie odpowiada. Znaczy, jeżeli chodzi o tą cenę, no jak za 6 monet sprzedajemy coś, co tylko w jednym miejscu przetwarzamy. A taki to żelazny młotek kosztuje nam 2 monety. No przelicznik jest zdecydowanie dziwny. Jeżeli chodzi o ale, ja w tym momencie przestaję to kupować. W ogóle zamykamy się na kupowanie ale, bo będziemy samodzielnie to produkować. Natomiast widzimy, że będzie tego o wiele więcej, wiele rzeczy. Patrzę, czy jakieś ceny i wychodzi na to, że na skórach idzie się w tej grze dorobić. Jeżeli ktoś z Was jeszcze nie grał w demo i chce się dorobić szybkich pieniędzy, sprzedawajcie leather. Sprzedawajcie leather, sprzedawajcie te skóry przetworzone, bo na pewno tutaj to się przyda. Na pewno to jest jeden z najlepszych biznesów i ciekaw jestem, czy to będzie rozwiązane w przyszłości, czy też te monety będą tutaj tak ładnie generowane, czy nie. Bo widzę, że jeżeli chodzi o jedynie co byłoby lepsze, to jest chleb, ale żeby chleb wytworzyć, no sami wiecie, że to jest też sezonowe, a ze zwierząt sezonowych bardzo nie mamy, więc mimo wszystko dziwnie. Dziwnie to tak wygląda, ale tak jest, więc mamy. No i tawerna, słuchajcie, proszę, powstała. Mamy, uwaga, wielkie otwarcie, przyszedłem na otwarcie tawerny, osobiście jestem, tylko trochę tak dziwnie ta tawerna jest tutaj, tu niżej, tu wyżej. O jak, skończyliście pracę? Powiedzcie, że skończyliście, już możemy dać tawernę, ja przepraszam, tawernę, to jest ten browar, tak? Tutaj browar będzie. No, to brać się. Jeszcze nie skończyliście? Jeszcze nie skończyliście, ile można czekać? Mamy otworzony browar, więc proszę teraz w takim razie zająć się, ale jeszcze musimy malt house, czyli tworzymy podstawę pod ten browar, bo to wiadomo z takim syropem, czy z taką mieszanką. Kurczę, wiadomo, specjaliści od browarnictwa wiedzą, o czym mówię, że to taka podstawa, czy ten miąższ, czy to co trzeba mieć właśnie, żeby wytworzyć to piwo. Natomiast no to troszkę zajmuje. Natomiast my czekamy, aż to zrobią i będziemy powoli zbliżać się do wielkiego finału. W tym momencie mamy 93 mieszkańców, a ja, żeby dopiąć swego, zrobimy ich na setkę. Skoro mamy te drewniane bloki, mamy 21, to spróbujmy. 93, to nie wiem, czy to wystarczy w takim miejscu, ale spróbujmy w takim razie tu wcisnąć jeszcze kilka mieszkań. Skoro i tak już tutaj uprawa raczej w tym miejscu nie będzie realizowana.
To tylko obróćmy to ładnie. Ej, dlaczego to tylko jeden domek? No by miał gościu, ktoś tutaj by miał ładną posiadłość. Naprawdę by miał ktoś tutaj ładną posiadłość. O, tutaj dwa. A ja bym chciał to obrócić w tym kierunku. No troszkę dziko. Dlaczego to tak obraca? Naprawdę dziwnie, ale dobrze. Skoro nie tak, to my zróbmy tak. Takie dwa tu. I spróbujemy na setkę dobić. Spróbujemy, słuchajcie, setkę dobić do mieszkańców. Nie wiem, czy mi się to uda, powiedzie. Zobaczymy. Tutaj będziemy, tylko trzeba to ładnie obrócić. O, tu już są kolejne dwa domki. Powinno dać radę, bo mamy 93 na każde wypada coś 95, 97, 90, to jest 101. Powinno nam dać radę, więc liczę na to, że to ogarniemy. Więcej, tylko właśnie, kolejna rzecz, bawół. Ten jeden bawół na początek w pełnej wersji trzeba będzie, obstawiam nawet jak już dojdziemy do jakiegoś etapu, dwóch, trzech bawołów korzystać, bo bez tego to produkcja stoi. Bo słuchajcie, w momencie, kiedy my musimy dostarczyć logi, bawoł ciągnie drewno. W tym momencie logi z lasu nie są zwożone. Drugi bawoł zawsze by mógł ewentualnie szybciej dowozić te logi, oni będą szybciej, bo tak, pan bawoł, pan z bawołem tutaj musi przywieźć, ci pracownicy, którzy tu budowali, już sobie gdzieś tam zdążyli pójść, znowu kawałek drewna przywiezie, to znowu, o, <laughs> super, łazi po domku, no super gościu, super. <laughs> No i patrzcie, oni teraz znowu będą przyjdą, pobudują, zbudują dwie, trzy cegiełki i znowu gdzieś tam pójdą. Ale powiem szczerze, taka akcja, wręcz identyczna akcja była w Time, nie Timber and Stone, tylko w Kings and the Merchants, gdzie faktycznie tam jeżeli budowaliśmy 2-3 budynki jednocześnie gdziekolwiek, zanieśli kawałek deski. To nieważne, że tutaj zaraz koleś miał już szedł z deską, oni się wszyscy hura, budowlańcy rzucili przez pół mapy, żeby zbudować jedną belkę, przybić, jednego gwoździa i z powrotem. I tak pomiędzy z konstrukcjami latali. Widzę, że naprawdę tutaj chyba twórca Slavic Magic miał spory udział, wzorował się sporo chyba na tym temacie, albo przynajmniej tak mu po prostu wyszło w trakcie programowania, że bardzo dobrze tutaj porównał. Natomiast patrzcie, tutaj już mamy pierwsze uprawy, już suszenie właśnie plonów, bardzo dobrze. O, tutaj panowie wchodzą elegancko, podoba mi się. Tutaj mamy taką, już będzie tworzenie tego, co trzeba. I my czekamy i patrzcie, brakuje nam właśnie tego drugiego bawołu. Jakbym już miał dwóch bawołów, to już byłoby lepiej. Natomiast no ten jeden no całkowicie nas dezorganizuje. Naprawdę mocno musimy się tutaj nagimnastykować, żeby cokolwiek tutaj pobudować.
Mój ambitny plan właśnie się ziszcza. Nasza osada będzie posiadała ponad 100 mieszkańców. No i jak się z czegoś takiego nie cieszyć? Naprawdę nasza osada pięknie, słuchajcie, pięknie będzie wyglądać. Tylko tak, zwolnimy troszkę obroty. No i zobaczmy, jak to wszystko się prezentuje. No powiem szczerze, kawał dobrej pracy tu wykonaliśmy. Naprawdę mi się to podoba. Sporo zrobione. Wprawdzie tam na wzgórzu brakuje takiego jednego budynku. Chciałem zauważyć, że taki jeden mały budynek brakuje mi tam. Natomiast jeszcze jedną rzecz chciałbym wdrożyć, mianowicie, nie wiem, czy to będzie możliwe, bo work in progress, ale chciałbym tutaj użyć murów. Czy będzie to nam dane? Zobaczymy. Jeżeli bym tak mury postawił, to czy na przykład w tym miejscu, o właśnie, będzie do weryfikacji. Jeżeli tutaj użyję takiego ścieżki i tutaj użyję właśnie, jeżeli chcę użyć murów, tak, czy mogę to użyć w taki oto sposób? Chciałbym zobaczyć, na przykład tutaj z jagodami mógłbym oddzielić. Postawmy na razie tak. Halo, ale chciałbym teraz to puścić. Móc zbudować. Nie mogę? Czyli co, ja muszę to zamknąć? I dopiero wtedy, aha, łapię. Czyli ja muszę tutaj mury, dlatego te mury tak ciężko będzie postawić od razu całe, bo pewnie nam braknie drewna, obstawiam. Jagody, no tylko właśnie tu jest to, że jagody tu są, tu trzeba by ścieżkę tędy ucinać, zabierać. Tędy, tędy, więc jak widzicie, tędy miejsca. Kurczę, nie. Miałem ambitny plan, żeby zabudować to wszystko murami, ale niestety nie da rady. No nie da rady w murów tutaj wdrożyć, bo jak widzicie, musielibyśmy sporo tych ścieżek poprzecinać w taki oto sposób, a cały czas przez surowce są zabierane. Zobaczmy, ile by zajęło nam drewna, żeby to wszystko otoczyć, wszystko to przygotować. Już pomijając fakt, że tam jest żelazo poza murami. Tu macie 29, 30, słuchajcie. Już mamy 33. Tędy jeszcze chciałbym palisadę pociągnąć, to ile to będzie wszystkiego kosztowało? 37 logów. Mamy 16, czyli de facto połowę. No, ale prezentowałoby się to faktycznie zacnie z tymi murami, ale nie ma takiej opcji, żebyśmy to zrobili. Szkoda, szkoda, miałem ambitny plan, niestety znowu także nie wyszedł. Natomiast jak najbardziej porządna praca została wykonana. Tutaj mamy pracę już przy naszym produkcji piwa. Tak to wygląda.
Nice, podoba mi się. Tutaj nasi ludzie pracują przy polach. No i faktycznie zrobimy sobie takie jeszcze na zakończenie spacerek. Zobaczymy, jak to wszystko wygląda na żywo. Tutaj jest ścieżka. Ładnie nam te drzewa wzdłuż pól rosną. Podoba mi się to. Możemy się tędy ewentualnie przejść, zobaczyć, jak tam pracy no i z workami chodzą. Kurczę, naprawdę to ten świat żyje. Cały czas coś tu się dzieje. Ktoś tutaj nosi zasoby, ktoś tutaj przenosi, dźwiga, na taczkach przenosi, przekłada. Tam pan z nami przy mięsie operuje. No kurczę. Taka dobra produkcja. Tak dobrze wykonana. A to jest nadal tylko demo. To jest nadal tylko demo. I tak naprawdę ja już czekam. Nie wiem wprawdzie, kiedy nam przyjdzie zobaczyć pełną wersję. Pewnie jeszcze sobie poczekamy. Może z rok, może z dwa. Oby nie więcej, bo ten smak po tym demo może niestety szybko zniknąć. Ten dodatkowy głód, pragnienie tej gry. A może twórca już ma gotowy produkt, tylko właśnie nam zostawił taki smaczek na samym zakończenie. Tego nie wiem. Tego nie wiem. Okej, wiecie co? Jeszcze jedną rzecz bym chciał sprawdzić, wdrożyć, mianowicie stragany. Tutaj właśnie ja wiem, że trzeba więcej pracy, ale chcę tutaj te stragany zaopatrzyć. Zobaczyć, jak to będzie wyglądało, jeżeli to będziemy, wymusimy pracę ludzi. Powinno to zadziałać, więc teraz tak, mniej... O, tutaj smithy nie działa. A, już wiem dlaczego. To jest tak, tutaj jednego przy drewnie. W sumie mógłbym tutaj jeszcze ograniczyć. Przy tanery mamy? Nie, przy tanery mamy, bo tanery daje nam mnóstwo kasy. Tu jagody. Troszkę zmniejszymy. No i zobaczymy, jak to tutaj się prezentuje teraz. W momencie, kiedy będziemy chcieli podejrzeć tutaj. Dzień dobry. No. I teraz tylko brakuje nam jedzenia tutaj. <laughs> Ale tak, jak widzicie, już są stragany ustawione. Już tam kupię. Dzień dobry. Chciałbym kupić materiał. No, zacnie, zacnie się prezentuje. W takim razie skoczmy jeszcze do naszej kuźni. Tylko z tego względu, że mamy tu pracowników, to ja bym teraz tych pracowników przerzucił. Tak, popatrzymy, jak to wszystko żyje. Najmniej aktywnie, znaczy najmniej pracy mieliśmy przy żelazie. Najmniej rzeczy tam spędziliśmy, więc teraz tylko co trzeba no, halo! Ja nie chcę teraz kliknąć pracownika, ja chcę tutaj wyjść z tego. No i widzicie, teraz nie będzie mi dane tego pracownika stąd wyłączyć, bo to jest taka malutka konstrukcja, że ciężko będzie. To powyłączajmy, to powyłączajmy. Tutaj zostawię tego przy jedzeniu, bo może się przyda. Tutaj pozabierajmy. I będę chciał ich tutaj dać. Co ciekawe, nie mamy firewooda. Dziwnie. Ale tak, tutaj podłączmy i tu podłączmy. No i tutaj więcej, bo widzę, opału nam brakuje.
Więc wrzućmy to i idziemy dalej na spacerek. Zobaczmy, jak tam pracują przy kuźni. Mam nadzieję, że wyrobili nam ilość młotków, no ale przyznaję, dziwne jest to, że młotki tak dużo potrzebujące przy procesie mają tak małą cenę. Na skórach naprawdę tu idzie się dorobić. Potężnie. No i mamy. Choć podobały mi się, przyznaję, te dymarki, które widzieliśmy na screenach. Nie wiem, czy to jest kwestia tego, że tutaj one tak się prezentują, czy to będzie zmieniana konstrukcja. Tamte dymarki mi się troszkę bardziej podobały. To, co panowie siedzieli przy tym, chyba że to była zupełnie inna produkcja, a ja myślałem, że to jest zwykła właśnie dymarka. No i tak właśnie prezentuje się nasza osada. Zacnie, prawda? Pięknie tutaj to wszystko się rozwija. No i miasteczko może sobie tak żyć naturalnie. Natomiast my mamy w tym momencie, słuchajcie, wszystko. Nic więcej tutaj nam już nie potrzeba. Jeszcze deszczyk nam na zakończenie pokaże, że potrafi. Tak, pewnie deszczyk jeszcze pokaże, że są ładne efekty graficzne, kałuże i tym wszystkie. No i tak właśnie wygląda nasz Manor Lords. Mam nadzieję, że Wam się spodobał ten maraton. Mam nadzieję, że dotrwaliście do tego momentu. Jeżeli tak, to napiszcie mi w komentarzu, że tak, dotrwaliście do końca maratonu. I co sądzicie? Ja wiem, że tam jeszcze bugi i tym podobne tytuły rzeczy mogą być, ale napiszcie mi, co sądzicie. Czy twórca Slavic Magic wykonywał do tej pory sporą pracę wykonał, czy wy byście to zrobili lepiej? Jestem ciekaw waszych opinii. Natomiast jeżeli ten odcinek i ten cały maraton wam się podobał, pamiętajcie o łapkowaniu, polecaniu, komentowaniu. Pozdrawiam was, Staniu. Na razie, hej!